Cześć! Z tej strony Pasieka Mellifera, Dolina Baryczy. E, słuchajcie, no co prawda <laughs> wczoraj była emisja e, jednego mojego materiału, e, ale muszę wam to pokazać, bo po prostu aż nie wierzę. Widzieliście wczoraj słoneczko takie przebijające się trochę wiecznie, ale praktycznie zero oblotu. Zobaczcie, dzisiaj mamy taką pogodę, że właściwie no, podobna temperatura, bo jest dwanaście czternaście stopni, kropi deszcz, ale zwróćcie uwagę, co się dzieje na wylotkach. No po prostu szał. Ile, ile pyłku, no po prostu bomba. Zobaczcie na to. No coś pięknego. Żółciutki pyłek. Praktycznie, słuchajcie, na każdym wylotku. Na, o. To jest akurat, no, słuchajcie, no ekstra. Ten ul jest akurat pusty. Tego taki przekrzywiony. I najlepszy numer, słuchajcie, że praktycznie kropi. Eee, popaduje nawet, no tak można powiedzieć. No, przed chwilą lekko padało, zobaczcie na wodę. To jest najlepszy dowód. Widać krople? Chyba widać, nie? No super, kurczę. Także chciałem wam tylko się pochwalić, eee, co moje pszczoły dzisiaj wyczyniają. Dzień różnicy i ekstra. Pozdrawiam was serdecznie.